Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że mnie Państwo oglądacie coraz więcej. Dziękuję również. I jednym z moich filmików, proszę Państwa, właśnie na jednym pokazywałam Państwu, jak się przygotować na zimę, kupić sobie troszeczkę owoców, jabłek, żeby to zawsze było w domu. Jak ktoś przyjdzie, proszę Państwa, żebyście mieli na przykład coś w domu fajnego, żeby przygotować jakiś deser albo jakiś kawałeczek ciasta, gdzie po prostu szybko idzie, czy nawet jedzonko. Mam bardzo dużo właśnie przepisów, gdzie można szybko ugotować coś. A więc, proszę Państwa, dzisiaj przechodzę do tych jabłek i gruszek. Pokażę Państwu. Tutaj mam gruszki, parę gruszek, parę jabłek i je będę teraz zapiekała na około 200 stopni na pół godziny. Wyciągam jabłka, bo one są miękkie bardzo, a więc one by były, rozwaliłyby się za szybko, a te gruszki gdzieś około 40-45 minut. I one, proszę Państwa, można je podawać na talerzyku ze śmietaną bitą albo śmietaną kwaśną z cukrem, albo z cynamonem, jak to sobie życzy. A więc wkładam teraz i pokażę Państwu, wejdę później, jak one będą upieczone. Nawet jak są zimne, nieraz wieczorem, jak się coś chce zjeść, czy coś, taka gruszka, to jest naprawdę coś wspaniałego. Proszę Państwa, po pół godzinki chciałam wyciągnąć te jabłuszka. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Pięknie. Jak to pachnie, naprawdę. I tak, teraz chciałam je wyciągnąć na talerzyk, te jabłuszka, ale patrzę, one są już lekko popękane. Patrzę, że te gruszki również są już miękkie. One są bardzo dojrzałe, już z półtora miesiąca leżą na tym balkonie, ładnie zapakowane, a więc zaraz będziemy serwować. Pokażę Państwu, jak to wygląda na talerzu i zapraszam naprawdę, jeżeli macie jeszcze okazję sobie kupić gruszki, jabłka na zimę, gdzieś na rynku tanio, naprawdę idealny deser zdrowy i myślę, że ze śmietaną kwaśną można, jak również z bitą śmietanką serwować. Naprawdę bardzo, bardzo smaczne. A więc tyle na temat gruszek i jabłek zimowych. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam do zrobienia. Do widzenia.